Dzień dobry, witam w poniedziałek. Łukasz Żygadło, kłaniam się na przeglądzie prasy. Poniedziałek, dwudziestego czwartego marca, deszczowy dzień, przynajmniej u mnie w Opolu. Mam gazety, będziemy lada moment już je za minutę omawiać. I zaczniemy tym razem, moi drodzy, od Newsweeka. Newsweek w tekście Jacka Gądka przygląda się kampanii prezydenckiej Rafała Trzaskowskiego. Czy Trzaskowski się obudzi? Pyta Jacek Gądek. I jest dużo tutaj informacji o kampanii Rafała Trzaskowskiego, o to, jak to wygląda, jaką ma presję Rafał Trzaskowski, jak sobie z nią radzi. Wielu w P O narzeka na nudę i brak energii. Sztab Rafała Trzaskowskiego jest jednak pewny swego i nie chce, żeby Donald Tusk się wtrącał kulisy kampanii P O. Witajcie, moi drodzy, witam was wszystkich i jedziemy z tym tekstem Jacka Gądka. Ja go dosłownie przed chwilą przeczytałem. Budzik tyka, moi drodzy, budzik tyka Rafałowi Trzaskowskiemu. Posłuchajcie, co tutaj jest napisane. Kulisy kampanii Rafała Trzaskowskiego, tego pana. Będzie i poważnie, i zabawnie. Słuchajcie, Rafał był wyluzowany, uśmiechnięty, a dziś jest spięty, czuje presję. Gdyby przegrał wybory prezydenckie, byłby politykiem skończonym. Nikt by mu nie wybaczył, że przerżnął spis, słyszę od polityków Platformy Obywatelskiej. Tak, tak tutaj Jacek Gądek pisze. Rzeczywiście ta presja na Rafale Trzaskowskim rzeczywiście jest ogromna. Albo piekło, albo nie ma, albo niebo, nie ma innej możliwości, mówi członek ze sztabu wyborczego Rafała Trzaskowskiego. Za nim jest tylko przepaść. On nie ma już żadnego wyboru, w końcu musi mu się chcieć. I tu generalnie z tego tekstu, moi drodzy, wyłania się taki obraz, że Rafałowi Trzaskowskiemu nie chce się, że on nie ma energii, moi drodzy, żeby prowadzić kampanię, że najlepiej to już byłby tym prezydentem, ale no trzeba przejść przez cały proces kampanii prezydenckiej. Trzaskowski bardzo pilnuje, żeby nie było żadnych przecieków z jego sztabu i żeby nie było żadnych waśni, jak w sztabie konkurencji. Z naszych rozmów wynika, że sztab Trzaskowskiego jest pewny swego. Sondaże wyglądają dobrze, ale i tak bardzo blisko do wyniku pięćdziesiąt do pięćdziesięciu. No tutaj mówimy oczywiście o drugiej turze wyborów, moi drodzy. No i czytamy w tym tekście, że to jest dla niego największa presja w życiu, że jeszcze z taką presją się nie mierzył, że jeżeli przegra, to wyleci z polityki, no zostanie, będzie dalej tym prezydentem Warszawy, ale jeszcze pięć lat kadencji i co dalej. I posłuchajcie, sztabowcy Rafała Trzaskowskiego oczywiście go bronią, ale anonimowy, znany polityk P O w tym tekście mówi tak. Patrzę na tę kampanię Rafała i nóż mi się w kieszeni otwiera.
Nie ma myśli, przekazu. Widać, że on nie ma energii, a ludzi trzeba porwać. No i rzeczywiście jest w tym prawda, że ludzi trzeba porwać. I słuchajcie, jest tutaj taki kawałek z Donalda Tuska, że Donald Tusk uważa Rafała Trzaskowskiego za polityka miękkiego. Posłuchajcie, publicznie nikt tego nie powie, a zaprzeczać będą głośno wszyscy w Platformie, ale prawda jest taka, że w ocenie Donalda Tuska prezydent Warszawy jest politykiem zbyt miękkim. Oczywiście publicznie premier chwali kandydata Koalicji Obywatelskiej, oficjalnie wszyscy w P O będą twierdzić, że jest jak z żelaza. Także no i w Platformie boją się o kampanię, moi drodzy, Rafała Trzaskowskiego. Na drugą nogę też, żeby tak nie było, no to w Newsweeku jest komentarz redaktora naczelnego Newsweeka, Teoria płonącej zapałki. Stawiam tezę, że poparcie Karola Nawrockiego okaże się najgorszą decyzją w politycznej karierze Jarosława Kaczyńskiego. No i tutaj oczywiście krytycznie, dziękuję pani Jadwigo za wsparcie, tu oczywiście krytycznie o Karolu Nawrockim, aczkolwiek Newsweek ze swoimi tekstami zazwyczaj jest krytycznie o Rafale, o Karolu Nawrockim. Nie ma sensu ponownie tego przytaczać. Sieci wracają do przesłuchania Barbary Skrzypek, natomiast mam wrażenie, że to jest taki tekst, który nic już nowego nie wnosi. No, duży tekst, opinia Marka Pyzy, publicystyczny. Wszystko już tutaj na ten temat wiedzieliśmy i wszystko już zobaczyliśmy, ale jest wywiad z profesorem Andrzejem Nowakiem i tu warto pana profesora zacytować. To my bronimy demokracji, mówi profesor Andrzej Nowak. Ta władza zdolna jest uczynić wszystko, a jej celem jest likwidacja legalnej opozycji w Polsce, przestrzega profesor Andrzej Nowak w rozmowie z Maciejem Walaszczykiem. Przypomina, że to Donald Tusk i Platforma Obywatelska nigdy nie zaakceptowali swoich klęsk wyborczych i to oni są prawdziwymi wrogami demokracji. To reprezentanci klasy rządzącej chcą ją faktycznie ograniczyć i zniszczyć, podkreśla w rozmowie z tygodnikiem Sieci profesor Andrzej Nowak. Jest tutaj też porównanie Nawrockiego i Mentzena, podobni i różni. Goran Andrijević. Fakt, że konserwatywni wyborcy mają w wyścigu o prezydenta kraju do wyboru dwóch kandydatów, może się okazać pozytywny. Ja również tak uważam, że to jest pozytywne. Zresztą no, tak wygląda demokracja, tak wygląda wolność. Każdy ma prawo startować, zdobywać poparcie, walczyć o nie. A my na prawej stronie, będę to powtarzał, nie powinniśmy się kłócić i spierać. Jest też tekst krytyczny Stanisława Janockiego, Stanowski na spalonym. No chodzi o to generalnie w tym tekście, że Krzysztof Stanowski miał szansę, miał szansę, żeby osiągnąć trzeci wynik w wyborach, natomiast Ym, zrobił sobie z kampanii żarty, dlatego jest niziutko. I jest bardzo ciekawy tekst, jeszcze go nie przeczytałem, ale już widzę po zapowiedzi Jana Rokity, nasza atomowa licytacja. Jak wiemy, prezydent Andrzej Duda chciałby, żeby Stany Zjednoczone uwzględniły Polskę w programie Nuclear Sharing. Troszeczkę nastrój i nadzieję Dudy ostudził J D Vance, ale te rozmowy mają trwać. A jeszcze innego zdania w tym wszystkim jest premier Donald Tusk, która, który mówi, że takich rzeczy to się nie załatwia publicznie. Nie? No oczywiście. Yy, Także warto. Emi, bardzo dziękuję za wysokie wsparcie, bardzo mocno dziękuję. Kupimy Angorę następnym razem też do, do, do przeglądu prasy albo jeszcze jakieś konserwatywne dzienniki. Bardzo mocno dziękuję za, za wsparcie Emi, pani Jadwigo, yy, dziękuję najmocniej. Tropiciele ruskich onuc, taka jest okładka tygodnika Do Rzeczy, tutaj w, w, w tekście Łukasza Warzechy, moi drodzy. Jest na, na zdjęciu Stanisław Żaryn. Swoją drogą ja kiedyś ze Stanisławem Żarynem pracowałem w, dla portalu w polityce kropka p l. Bardzo poczciwy, bardzo uczciwy człowiek, ale tutaj Łukasz Warzecha krytycznie bardzo podchodzi do Stanisława Żaryna. Pożyteczni idioci szeroko, z szeroko i umówionej pojętej prawej strony pracują dziś na rzecz europejskich centralistów. Realizacja przez Biały Dom celów polityki Trumpa zaczęła bowiem być wykorzystywana przez europejski mainstream jako nowy silnik napędowy mający popchnąć integrację w jej najgorszym wyda- wydaniu naprzód. Wszyscy, którzy się temu sprzeciwiają, trafiają do zużytego politycznego worka z napisem ruskie onuce. No i rzeczywiście to jest taki szeroki tekst. Dzięki Emi za wsparcie i do zobaczenia później. To jest taki szeroki tekst o tym, że każdy krytyk linii, którą kiedyś prezentowało Prawo i Sprawiedliwość, no, na, był narażony na to, że pan Stanisław Żaryn, Stasiu Żaryn, yy, yy, uderzał, dezinformacja, ruskie onuce, propaganda Kremla. No nie można rzeczywiście takiej retoryki stosować, bo też w nią teraz wpadło, moi drodzy, Prawo i Sprawiedliwość. Jest tekst Rafała Ziemkiewicza, Kto obroni Polskę, moi drodzy. I tutaj w tym tekście Rafał Ziemkiewicz pisze tak. Zarówno w Europie, jak i w U S A młode pokolenie przez lata wychowywano w przekonaniu, że wojna jest bezwzględnym złem, którego niczym nie da się usprawiedliwić. Elity zachodnie uznały więc, że nie warto nawet próbować mierzyć się z nastrojami pacyfistycznymi. Dopiero po tym, gdy Donald Trump zaczął w sprawie Ukrainy bić elity europejskie ich własną bronią, szermując hasłem pokój jest zawsze lepszy niż wojna, te sięgnęły po retorykę wojowniczą w duchu demokracja musi się obronić. No i rzeczywiście tak to trochę wygląda, że Teraz, teraz się zabrali, teraz kiedy Donald Trump ostro ruszył do boju dyplomatycznego, teraz oni chcą zbroić Europę i pakują nas, moi drodzy, w co nas pakują? Jak to wygląda to wszystko teraz? Ano pakują nas w tarczę Wschód, w rezolucję Parlamentu Europejskiego, która popiera to i ma, ma mobilizować do tego, żeby my, jako Polska, żebyśmy stracili suwerenność i decyzyjność w obszarze obronności. W to nam pasuje i w większe długi. Dobrze pisze teraz Kasia. Adam, pozdrawiam cię serdecznie. Dzięki za takie dobre słowa. Dziennik Fakt. Tutaj za dużo dzisiaj polityki nie ma, ale zobaczcie, Z U S wylicza, mamy wyliczenia Z U S, renta wdowia będzie wyższa, więc kto, kto, kto się łapie, ten, ten może skorzysta. I zobaczcie, to jest jednak już hipokryzja. Popatrzcie, popatrzcie. Nadciąga nowa fala migrantów. Donald Tusk był na odprawie służb mundurowych na granicy z Białorusią. Czy pamiętacie, co wyprawiał Donald Tusk? Czy pamiętacie, co robili politycy Koalicji yy, Obywatelskiej, Platformy, Lewicy? Wtedy, kiedy PiS robiło dokładnie to samo, kiedy Prawo i Sprawiedliwość broniło granicy. Co robili? Atakowali PiS, uderzali w PiS, krytykowali w PiS, nie byli za budową mury, za, muru zapory na granicy z Białorusią. Skandal, skandal. Yy, yy, mamy też Mariusza Błaszczaka, już pomijam te wszystkie informacje z pogrzebu Barbary Skrzypek, uważam, że to jednak powinno być już kwestia rodzinna. Zrobiłbym to jeszcze raz, mówi Mariusz Błaszczak, który usłyszał zarzuty za ujawnienie tajemnicy państwowej. Szanowni Państwo, Błaszczakowi grozi oczywiście wyrok za to, że ujawnił tajemnicę państwową, nieaktualne plany obrony na Wiśle. Mariusz Błaszczak mówi tak: złożyłem wyjaśnienia, wytłumaczyłem prokuratorowi, że miałem prawo i obowiązek, żeby te dokumenty odtajnić, powiedział Mariusz Błaszczak po wyjściu z prokuratury. A ja w tej sprawie rozmawiałem, robiąc wywiad dla portalu do rzeczy kropka p l z byłym wiceministrem obrony narodowej, posłem PiS Bartoszem Kownackim, który przekonywał, że Błaszczak miał takie prawo, był dysponentem tych informacji, te plany były nieaktualne, a społeczeństwo, opinia publiczna wówczas miała prawo o tym się dowiedzieć, jak to, jak to wygląda. Nie wiem, czy widzieliście taką naprawdę infantylną sytuację z Sejmu. Zobaczcie, tutaj jest Dostał cuksa od Jachiry, Jachiry. Zaskakująca scena w Sejmie. Otóż, moi drodzy, Klaudia Jachira z okazji swoich imienin przyniosła na, do Sejmu torbę ze słodyczami i nawet tam na mównicę, nawet do marszałka Sejmu w, podeszła, żeby mu dać cukierka. Obrady Sejmu. Poważne, dziękuję pani Jadwigo za ten link do wywiadu. Obrady Sejmu, poważna sprawa. Rozmawiają o bezpieczeństwie, natomiast Klaudia Jachira chodzi i rozdaje cukierki. Przedszkole, przedszkole, po prostu przedszkole. A tutaj jest taka ciekawostka. Zobaczcie, Putin uwodzi Trumpa. <laughs> No, może uwodzi, jak go uwodzi, to znaczy, że go szanuje i próbuje go przekonać do siebie. Wygląda na to, że dyktator z Kremla na wszelkie sposoby próbuje wkraść się w łaski Donalda Trumpa. No to jeżeli by tak było, no to znaczy, że bardzo Trumpa Putin szanuje, liczy się z jego zdaniem i uważa go za bardzo mocnego negocjatora. Zamówił jego portret u rosyjskiego artysty i przekazał go amerykańskiemu prezydentowi. Zadbał też, by, by, by Dent U S A dowiedział się, że modlił się o jego zdrowie po tym, jak postrzelono Trumpa w kampanii prezydenckiej. I takie rzeczy mówi Steve Witkoff w rozmowie z Tuckerem Carlsonem po tym, jak był u Putina, po tym, jak rozmawiali. A to tak jeszcze dla miłośników wysokich cen, gdzie tańsza kiełbasa, jest drożej w sklepach, mówi pani Joanna. I rzeczywiście powiem wam szczerze, że jest drogo w tych sklepach, jest coraz drożej i te święta wielkanocne będą drogie podobno jak nigdy i zapłacimy coraz więcej za, za życie w sklepach, no bo rzeczywiście drogo jest. Miało być tanio. Pamiętacie politycy Platformy, jak rządziło Prawo i Sprawiedliwość, to często wieszali te banery PiS równa się drożyzna, drożyzna za PiSu, tam porównywali różne rzeczy. Gdzie teraz są ci ludzie? Gdzie? Oczywiście na co zrzucają winę? Ano teraz jak już nie ma na kogo zrzucić winy, to zrzucają na prezesa N B P, pana Glapińskiego, że to wszystko jego wina. Bart Gut, za co zapłacimy mniej? Za nic. <laughs> Za nic. Super Express, posłowie wylatali dziewięć milionów złotych. Na to są pieniądze, moi drodzy. Nie chce im się tyłków włożyć w samochody, w pociągi. Najlepiej rozłożyć się w, w samolocie i pięknie polecieć sobie w godzinkę do Warszawy. I zaraz wam tutaj pokażę, którzy to, którzy to. O, proszę bardzo.
Pier... Tak, pani Jadwigo, pierwsza klasa i heja za naszą kasę. Posłowie wylatali dziewięć, wybrańcy narodu korzystają z podniebnych taksówek, ile wlezie. No i co? Liderem Robert Douchlan, Koalicja Obywatelska, sto sześćdziesiąt cztery loty za sto dwadzieścia dwa tysiące złotych. Potem jest pan Jacek Karnowski, sto czterdzieści lotów za sto cztery złote i pan Łukasz Mejza, sto trzydzieści dziewięć lotów za sto cztery złote. Powiem wam szczerze, ten Mejza, ja jestem tutaj podwójnie krytyczny. Znaczy, co ten człowiek robi w Sejmie, to kolejny właśnie taki błąd PiSu, dawanie takich ludzi ponownie na listy, za jakieś zasługi, za jakieś układy. No i mamy no, pana posła Mejzę, nie, no naprawdę, ale już słuchajcie, już żeby, żeby ten Jacek Karnowski, ten pośrodku, który z Trójmiasta, tak, no dwieście siedemdziesiąt kilometrów, no około trzysta kilometrów, dobrą, szeroką drogą z Gdańska do Warszawy. Da się to objechać szybko, ale nie, no po co, bo jak ktoś ma jechać trzy godziny albo dwie godziny, tak, jak przyciśnie, to i w dwie godziny objedzie, w dwie i pół. Po co? Lepiej wsiąść w samolot, polecieć sobie elegancko, no. Yy, awantura o order dla Barbary Skrzypek. No naprawdę problem, prezydent spotkał się z krytyką obozu rządzącego za to, że, że pośmiertnie oznaczył orderem Odrodzenia Polski Barbarę Skrzypek. No naprawdę, naprawdę już o to, o to nawet prezydenta się będą czepiać. No ludzie, przecież to jest, to jest żałosne. No. Yy. Nie wiem, Kasiu, ile Trzaskowski wylatał. To jest trudne do powiedzenia, ktoś musiałby zapytać, ale lata, w różne miejsca jeździ Trzaskowski za pieniądze podatników. I tak na koniec jeszcze, proszę bardzo, zacznijmy wreszcie grać. Ja na szczęście nie widziałem meczu Polska-Litwa i bardzo się z tego powodu cieszę, jak widzę, jaka jest krytyka reprezentacji Polski. Zobaczymy, czy, czy z Maltą będą grali lepiej. Moi drodzy, mamy jeszcze chwilę, jeżeli chcecie, to podyskutujmy, poopowiadajmy, pozastanawiajmy się o tym, nad tym, jak może wyglądać polska polityka, co nas czeka w tym tygodniu, bo dzieją się rzeczy naprawdę bardzo ważne i ja będę to cały czas to powtarzał. Zresztą, kto nie widział, zobaczcie na moim kanale Analiza Polityczna film z wczoraj. Konfederacja lada moment może stracić subwencję wyborczą. PiS nie ma wypłacanej subwencji pomimo decyzji Sądu Najwyższego w tej sprawie. I nagrałem taki filmik, bo mnie to tak męczyło. Jeździłem koło takiego miejsca, gdzie wisi dziewięć banerów Rafała Trzaskowskiego i jeden Karola Nawrockiego. I na przykład u mnie w rodzinnym Opolu yy, U mnie w rodzinnym Opolu jest dużo takich miejsc, gdzie jest kilka plakatów Trzaskowskiego, jeden Nawrockiego, jeden Mentzena. To świadczy symbolicznie o skali kampanii, o sile kampanii, o sile pieniędzy. A śmią liczyć loty pana prezydenta, to co, ma jeździć rowerem, a oni się cały czas latają? Tak, pani Agnieszko, no według nich tak powinien, oni mogą, prezydent yy, nie może. Pani Jadwiga, czy nie obawia się pan, że Rafał wygra w pierwszej turze, bo głosy prawicy będą tak rozłożone na wielu kandydatów? Pani Jadwigo, nic nie pokazuje nam tego, żeby Trzaskowski wygrał w, w pierwszej turze. Uważam, że nie wygra w pierwszej turze. A to, że się te głosy na prawicy rozłożą, to i tak nie są te głosy, pani Jadwigo, które Trzaskowski by zdobył. Także nie mam obaw o to, że Trzaskowski wygra. Ja wciąż podtrzymuję moją opinię, że Trzaskowski może przegrać w drugiej turze, właśnie kiedy się sumują głosy kandydatów prawicy, a sam Trzaskowski nie ma z czego brać. Hołownia słaby, Lewica słaba, podzielona, nie ma, a prawica, jeżeli, i będę to powtarzał, jeżeli nie będzie skłócona, no to Jakubiak, Bartoszewicz, być może część głosów Stanowskiego, zobaczymy, no ile ten Stanowski zrobi ostatecznie głosów, Nawrocki, Mentzen, to są wszystko ludzie konserwatywni i mam nadzieję, że nie będzie też tak z, z częścią wyborców Konfederacji, że w drugiej turze, jeżeli byłby w niej Nawrocki, to pójdą głosować na Trzaskowskiego albo nie pójdą głosować, bo absolutnym dramatem byłby, byłby, byłaby wygrana Trzaskowskiego. I powtórzę, i też do wszystkich wyborców Konfederacji, posłuchajcie. Oni tutaj w tym Newsweeku już sami ostrzegają i przestrzegają wyborców. Ten tekst tutaj w Newsweeku to też jest alarm. Ja wam jeszcze raz przeczytam. To jest to, co ja mówię wam od, od kilku tygodni. Posłuchajcie. Trzaskowski czuje presję. Gdyby przegrał wybory prezydenckie, byłby politykiem skończonym. I tu w tym tekście jest wykazane, że w momencie, w którym Trzaskowski przegrywa wybory prezydenckie, ta władza ma Armagedon. Ona się może skończyć szybciej niż później. Dlatego tak ważne jest, żeby się prawica nie kłóciła, żeby się prawica zmobilizowała i zagłosowała za konserwatywnym kandydatem w drugiej turze wyborów. Tak jest, Jakubiak powiedział, że odda głos, yy, dlatego, ale to też będzie ważne, co zrobi Konfederacja, jeżeli nie będzie Mentzena w drugiej turze. Jeżeli Mentzen będzie w drugiej turze, to mam takie przeświadczenie, że wyborcy PiSu pójdą na niego głosować, żeby tylko nie wygrał Rafał Trzaskowski. A jeszcze mamy oczywiście Grzegorza Brauna i jego wyborców, to też jest ważne, to to kolejna osoba po prawej stronie, więc ta siła prawicy przed drugą turą wyborów może być naprawdę ogromna i warto to o tym pamiętać. Ważne, żeby tego nie zmarnować, moi drodzy.
Bartgut. Wyborcy Konfederacji nie zagłosują na Bonżura. Ciekawe, czy wyborcy PiSu zagłosują na Mentzena, bo w PiSie jest sporo betonu niestety. Ja uważam, że tak. Ja uważam, że zagłosują na Mentzena, że jednak Trzaskowski jest dla nich dużo gorszą opcją, moi drodzy. A co z głosami Mentzena, które są często liberalne, a nie światopoglądowe? No to jest właśnie ta grupa niewiadoma. To jest ta grupa niewiadoma i tu będzie dużo zależało już od samej Konfederacji. Czy to będzie, jaka będzie retoryka Konfederacji w drugiej turze? Nie wiemy tego. Po prostu tego na dziś nie wiemy. Pani Agnieszka, czy jak będę w czasie głosowania za granicą, czy mogę tam głosować w naszej ambasadzie? Pani Agnieszko, zawsze można głosować w ambasadzie i na, należy się zarejestrować do takiego głosowania na platformie mObywatel albo no, na swojej tej platformie internetowej poprzez profil zaufany. Zawsze można tam się zarejestrować. Proszę sobie wpisać, wrzucić Pani Agnieszko w Google, jak zagłosować za granicą i tam jest po kolei wszystko wyjaśnione, jak to zrobić. Michał, ten pisowski beton jest bardziej patriotyczny niż konfiarze mówiący, że jakby co to nie idą. Zgoda, no to, to też jest jakaś opinia, oczywiście. Bartgut, bierzcie swoje długopisy, tak, i świeczki. Ktoś też dał taki pomysł, żeby brać świeczkę i świeczką zamalować taką białą to swoje skreślenie. Wtedy papier jest śliski i nie da się dorysować nic dalej, ani unieważnić głosu. Będę chciał zrobić jeszcze wywiad o tym, jak się bronić i pilnować uczciwości tych wyborów. Moi drodzy, dziękuję bardzo za poniedziałkowy przegląd prasy. Ja lecę do pracy dalej. Kolejne materiały dziś, siedemnasta i dwudziesta. Zapraszam. Przypominam, zmieniliśmy porę z uwagi na to, że idzie wiosna. siedemnasta i dwudziesta materiały na analizie politycznej. Zapraszam. Będą live'y, będzie więcej live'ów i z komórki, i z komputera przed kamerą, takich jak tych w tym tygodniu. Także zapraszam, do zobaczenia i będą też live'y niespodzianki w tym tygodniu. Naprawdę bierzemy się, rozpędzamy naszą maszynę, żeby kwiecień, maj do wyborów prezydenckich jechać bardzo dużo i jak najwięcej informacji rzetelnych dla Was przekazywać. A na teraz do zobaczenia, moi drodzy.